Przestań się zamartwiać. Życie daje ci wiele, a ty często tylko siadasz i martwisz się.
Zapomniałeś, że jestem tutaj, by wziąć wszystkie twoje ciężary i nieść je za ciebie? A może po prostu lubisz zamartwiać się drobiazgami, które pojawiają się na twojej drodze? Umieść to na mojej liście. Trzeba coś zrobić, czymś się zająć? Umieść to na liście, ale nie na swojej liście. Umieść to na mojej liście rzeczy do zrobienia. Pozwól, że ja zajmę się tym problemem. Nie mogę ci pomóc, dopóki nie powierzysz mi tego, co cię obciąża. A choć moja lista rzeczy do zrobienia jest długa, to przecież jestem Bogiem. Mogę zająć się wszystkim, co złożysz w moje ręce. Prawda jest taka, że zajmuję się wieloma twoimi sprawami, o których nawet nie wiesz. Zaufaj mi. Kiedy oddasz mi swoje troski, nie próbuj ich odzyskiwać. Zaufaj, że zajmę się wszystkimi twoimi potrzebami, problemami i wyzwaniami. Masz problemy z dziećmi? Umieść je na mojej liście. Problemy finansowe? Umieść je na mojej liście. Huśtawka emocjonalna? Zrób to samo. Powierz mi to. Chcę ci pomóc. Jedyne, co musisz zrobić, to poprosić. Zostaw to. Nie budź się rano mówiąc, czuję się silniejszy, myślę, że mogę sobie z tym poradzić. Dlaczego czujesz się silniejszy? To proste. Powierzyłeś mi swoje ciężary, a ja się nimi zająłem. To ja wzmacniam twoją siłę i otaczam cię spokojem. Jeśli ponownie bierzesz na siebie te problemy, wracasz do punktu wyjścia. Zostaw je mnie i zapomnij o nich. Pozwól mi wykonywać moją pracę. Rozmawiaj ze mną. Chcę, żebyś zapomniał o wielu rzeczach. O tym, co cię złościło, o troskach i zmartwieniach, bo wiesz, że to ja nad nimi czuwam. Ale proszę, nie zapominaj rozmawiać ze mną. Często. Kocham cię.
I chcę słyszeć Twój głos. Chcę, byś zapraszał mnie do tego, co dzieje się w Twoim życiu. Chcę słuchać, gdy opowiadasz o bliskich i przyjaciołach. Rozmowa ze mną to po prostu modlitwa. Chcę być Twoim najlepszym przyjacielem. Miej wiarę. Z góry widzę rzeczy, których Ty nie widzisz ze swojego miejsca. Uwierz, że wiem, co robię. Dbam o Ciebie i zaspokoję Twoje potrzeby. Musisz mi jedynie zaufać. Choć moje zadania są większe niż Twoje, dziwię się, jak trudno bywa Ci wypełnić Twoją niewielką część. Jak trudne może być zaufanie. Dziel się. Gdy miałeś 2 lata, uczono cię dzielenia się. Kiedy o tym zapomniałeś? Ta zasada wciąż obowiązuje. Dziel się z tymi, którzy mają mniej. Dziel swoją radość z tymi, którzy potrzebują otuchy. Dziel śmiech z tymi, którzy dawno już nie słyszeli śmiechu. Dziel łzy z tymi, którzy zapomnieli, jak płakać. Dziel się wiarą z tymi, którzy jej nie mają. Bądź cierpliwy. Tak pokierowałem Twoją drogą, byś w jednym życiu doświadczył wielu rzeczy. Dorastasz, zmieniasz się. Zmieniasz pracę, uczysz się, podróżujesz. Spotykasz tysiące ludzi i zbierasz różnorodne doświadczenia. Jak więc możesz być niecierpliwy, gdy coś z mojej listy wymaga więcej czasu niż oczekujesz? Zaufaj mojemu planowi. Jest doskonały. Tylko dlatego, że stworzyłem wszechświat w 6 dni, wszyscy myślą, że zawsze powinienem się spieszyć. Bądź uprzejmy. Bądź dobry dla innych, ponieważ kocham ich tak samo mocno jak ciebie. Mogą wyglądać inaczej, mówić inaczej, żyć inaczej, a ja wciąż ich kocham. Postaraj się dogadywać z nimi, ze względu na mnie. Stworzyłem was różnych. Byłoby nudno, gdybyście wszyscy byli tacy sami. Proszę, wiedz, że kocham każdą twoją odmienność. Kochaj siebie. Kocham cię tak bardzo. Dlaczego więc ty nie kochasz siebie? Stworzyłem cię po to, byś był kochany i byś kochał. Jestem Bogiem miłości. Kochaj mnie, kochaj swoich bliźnich, ale kochaj też siebie.
Boli mnie, gdy widzę, że złościsz się na siebie, gdy coś nie idzie po twojej myśli. Jesteś dla mnie bardzo cenny. Z całą miłością, Baba.